Cześć, witam Was, tu jestem ja, Gracjan. Słuchajcie, ostatnio mi się zdarzyła bardzo taka nieprzyjemna historia. I to nie pierwszy raz. Po prostu idę sobie na przystanek autobusowy i na przystanku autobusowym po prostu, no chamstwo po prostu, centralnie na przystanku autobusowym ktoś po prostu, taka jedna kobieta, prawdopodobnie ze sklepu wyszła i centralnie paliła sobie tak o papierosy, o hu, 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 na wszystkie strony. A ja jej mówię, autobus jechał, ja jej mówię, przecież tu się nie pali papierosów. Jeszcze się tak na mnie popatrzyła się, obraziła się, popatrzyła się na mnie tak, wytrzeszczyła oczy, jakbym ja był jakiś dziwoląg, nie wiadomo co, że śmiem w ogóle jej zwracać uwagę na przystanku, że pali papierosy. A jest znak na przystanku, centralnie jest znak, zakaz palenia papierosów jest. I to jest właśnie to właśnie, że są tacy ludzie, którzy palą papierosy i im się wydaje, że im wszystko wolno. Ona wyszła ze sklepu, prawda, może w tym sklepie jest jakąś, nie wiem, kierowniczką, może jest tam menadżerką, może jest jeszcze dyrektorem, właścicielem, nie wiadomo kim. I widocznie myśli, że jej wszystko wolno. A to niestety tak, na szczęście tak nie jest, ponieważ nie wszystko jej wolno. Jakby wtedy miała pecha, to by po prostu zapłaciła mandat za palenie papierosów właśnie na przystanku autobusowym. Tak samo jest z przystankami tramwajowymi na dworcach i w innych miejscach też nie wolno palić. A tu ona po prostu pali. Po prostu się w głowie nie mieści. Chamstwo, no po prostu chamstwo. Ponieważ jeśli ktoś pali, no to jest jego wybór, ale dlaczego innym ludziom, innych ludzi chce zatruwać, innym ludziom te wyziewy nikotynowe puszcza? No po prostu w głowie się nie mieści. Ja kiedyś paliłem, też papierosy kiedyś paliłem, ale je na szczęście rzuciłem. Och, było bardzo ciężko rzucić. Naprawdę bardzo ciężko. Palenie papierosów to jest okropna rzecz. Po prostu okropna, przerażająca, straszna rzecz. I po prostu z tym trzeba walczyć, po prostu z tymi papierosami. Ja walczyłem przez rok czasu, przez rok czasu rzucałem, rzucałem, rzucałem.
Kilka dni nie paliłem, później znowu zaczynałem. Znowu kilka dni nie paliłem, znowu zaczynałem. Po prostu jest bardzo ciężko rzucić, ale jak w końcu udało mi się ostatecznie rzucić, no to super fajnie. I każdy powinien jednak starać się rzucić palenie, a jeśli no nie wychodzi mu to, ma albo słabą wolę, albo słaby charakter lub coś innego, lub po prostu jego organizm już jest tak po prostu przeciągnięty tą nikotyną, że już po prostu nie może się tych papierosów wyzbyć, no to przynajmniej niech nie pali przy innych ludziach, którzy nie palą. Pozdrawiam i na razie, cześć.